Hejko, witajcie! W co zainwestowałabym 1000 zł, gdybym zaczynała swoją przygodę z fotografią, mając tą wiedzę, co mam teraz? W tym odcinku Wam o tym opowiem.
Ach, gdybym ja miała dla siebie 30 zł, no 30 zł, kupiłabym sobie klapki.
Dlaczego tu jest ważne zdanie wiedzę, którą mam teraz? Wiedzę, którą miałam 10 lat temu, sprawiła, że zrobiłam naprawdę, przeinwestowałam wiele pieniędzy na rzeczy, które były niepotrzebne.
No i pół litra bym sobie kupiła na sobotę.
I teraz Wam powiem, w co Wy możecie śmiało zainwestować takiego tysiaka, może troszeczkę mniej. Tak do 1000 zł, umówmy się. Jak wiecie, obiektywy są drogie. Pewnie słyszeliście to nieraz, że obiektyw 50 mm, światło 1.8 to jest coś, co musicie mieć. Powiem tak, jeśli macie tylko do dyspozycji 1000 zł i nie macie żadnego jasnego obiektywu, tylko załóżmy jakiś kitowy dołączony do opakowania razem z aparatem, który kupiliście, to to jest jedna z lepszych inwestycji, jaką możecie zrobić. Naprawdę jestem kolejnym fotografem, który Wam to powie. Wasze zdjęcia będą miały małą głębię ostrości, naprawdę niewielkim kosztem. A potem jak już zdobędziecie tam kilka kolejnych tysięcy, możecie inwestować w jakieś inne 30, piątki, 85 czy jakieś 70, 200. Ja nie wiem, jak ja to podniosę, ale do 1000 złotych. O Jezu! O! Dobra, kochani, Jezu, do 1000 złotych. <laughs> Jakie to ciężkie. Edukacja przede wszystkim, bo zaraz mi to odpadnie. Ta książka kosztuje 59 złotych. Ta 69, czyli mieścimy się w budżecie. Jakby tak kupić 10 takich książek, 59. No wszystkie kosztują 59, ojej, ta trochę grubsza. Nie bezcenna. Patrzcie, nie tylko dla kanoniarzy. Wiecie co, no to są rzeczy względnie tanie, a wiedza z Wami zostanie, a sprzęt kiedyś się popsuje, kiedyś kupicie jakiś, nie? Ale ważne jest, co władujecie w ten mózg. Będziecie wiedzieć, jak robić zdjęcia produktowe, czy jak władać światłem.
Nie kupuj książek, to wszystko jest przecież na YouTubie.
No i nie wiem, czy korzystać z wiedzy, która jest na YouTube, bo tam faktycznie może to być, ale tu masz głównie teorię, ona się raczej nie zmieni, a teorii wiedzy teoretycznej, z tego co widzę, brakuje w większości Początkującym fotografom. Znaczy powiem tak, samo kupno książki nie spowoduje, że będziecie mądrzy, musicie ją jeszcze przeczytać albo chociaż obejrzeć obrazki, a książki na temat fotografii mają bardzo dużo obrazków, czasami na całą stronę. I jeśli jesteśmy przy edukacji, to kursy i szkolenia. Do 1000 zł jesteście w stanie znaleźć jakiś kurs, który powiększy Waszą wiedzę. W to bym inwestowała pieniądze, nie? Bo też byłam przekonana kiedyś, Jezu, dobra, odłożę to. Bo ja też byłam kiedyś przekonana, że no to strata pieniędzy i tak dalej. I tak jedyne, na czym się uczyłam, to na błędach i troszeczkę długa była ta nauka. A wiedząc pewne rzeczy już z książek czy z jakichś kursów, no trochę skróciłabym sobie tą drogę dochodzenia do pewnych rzeczy. Kolejny bardzo przydatny gadżet do 1000 zł to lampa błyskowa. Naprawdę lampę jesteście w stanie kupić do 1000 zł i to nie musi być jakaś z górnej półki, bo ktoś Wam powiedział, że lampa za 2000 zł jest lepsza niż ta za 600. Ta lampa, nie wiem ile kosztowała, nie pamiętam, ale więcej niż 1000 zł na pewno to nie kosztowało. A jest to rzecz przydatna, która otwiera Ci kolejne drzwi do robienia innych zdjęć niż tylko sesji w ogródku czy na dworze. Dzięki lampie możesz iść na event, możesz iść na ślub, możesz wykorzystać ją gdziekolwiek, gdzie światło jest troszeczkę mniejsze i doświetlić sobie pewne rzeczy. Lampa błyskowa must have. Od razu po zakupie aparatu i tego obiektywu, o którym mówiłam przed chwilą.
Jeśli to, co do tej pory powiedziałam, było dla Ciebie jakkolwiek wartościowe i nie chcesz, żebym w przyszłości zasnęła wieczorem przy obróbce zdjęć, postaw mi śmiało kawkę, a wtedy przy niej nie zasnę.
Does anybody want coffee?
Jeżeli zaczniecie robić zdjęcia i będziecie ich mieli coraz więcej, a do czego zachęcam, robili zdjęcia w rawach, zauważycie, że coraz szybciej znika Wam miejsce na komputerze i nie macie gdzie już tych rzeczy trzymać. Polecam, żeby kupić jakiś dysk. Najlepiej zewnętrzny, żeby nie zaśmiecać komputera i na nim trzymać zdjęcia. Wbrew pozorom 1 terabajt to jest bardzo mało miejsca. To jest dysk chyba 500 giga, a to jest jakiś stary dysk. Jak ja zaczynałam, o tu mam tak na wierzchu, to dyski 1 terabajtowe, mam je do dzisiaj. Wyglądały tak. To jest 1 terabajt. Czajcie to? Ale ten dysk działa do dziś. Trochę jest zakurzony, ale trzymam tu nadal jakieś swoje zdjęcia archiwalne. Natomiast teraz jesteście w stanie kupić 1 terabajt w takiej wielkości, nie? Czyli No jest różnica znaczna. Dojdziecie do etapu, że będzie Wam szybko znikało miejsce pamięci, a potem w pewnym momencie jest to dość irytujące, żeby to wszystko przekładać z miejsca na miejsce, usuwać, myśleć, czy to mogę usunąć, czy tego nie usunąć. Kupujecie, zapominacie i robicie inne rzeczy, także to Wam ułatwia sprawę we wszystkim. Jeśli myślisz, że jedna bateria Ci wystarczy w Twoim aparacie, to jesteś w błędzie. Jednak baterie są drogie, bo one potrafią kosztować takie oryginalne 200-300 zł, ale opłaca mieć przynajmniej dwie, bo jak z jednej schodzi energia, to jeszcze masz drugą naładowaną i dzięki temu nie musisz kończyć sesji po godzinie, ale może ona trwać nawet cały dzień, bo w momencie, kiedy Ty korzystasz z drugiej baterii naładowanej, tamtą jedną ładujesz. I tyle. Porządny statyw z głowicą to jest to, co powinieneś też sobie kupić. Ja mam na przykład aparat postawiony na statywie, to jest akurat Manfrotto Befree. Ja ogólnie polecam firmę Manfrotto i to nie jest jakaś reklama, oni nawet nie wiedzą o moim istnieniu. Chodzi o to, że ja jak zaczynałam przygodę z fotografią, to ja kupiłam właśnie chyba w 2012-2013 roku jakiś tam ówczesny statyw Manfrotto za niemałe pieniądze. On był troszeczkę droższy niż 1000 zł, ale to nie jest istotne. Ale ja ten statyw używam do dzisiaj, przez 10 lat. Wiadomo, są jakieś widoczne ślady użytkowania tego statywu, ale on mi służy do dziś. Także ja wiem, że ten statyw, na którym teraz stoi aparat, którym się nagrywam, posłuży mi przez kolejne 10 lat przynajmniej. Jeśli widzicie gdzieś statywy za, nie wiem, 100, 200 zł, 300, nie kupujcie tego. Statyw musi być porządny. Jak raz zainwestujecie pieniądze w statyw, to on może do końca waszej kariery będziecie już go mieli. Powiem Wam tak, kupowanie kampanii na Facebooku czy Google Ads za 100 zł to są pieniądze wyrzucone w błoto, bo to nie ma w ogóle sensu. Jeśli chcecie mieć jakąś konkretną reklamę, z której będą klienci, musicie przynajmniej tego tysiaka na tą reklamę przeznaczyć. Robiłam kampanię za 100-200 zł Facebooka i tak naprawdę nic się nie działo, nie? Robiłam raz za 500 zł kampanię i był jeden klient, no to stwierdziłam, zrobię za dwa koła i przyszło 5 osób. Ale to 5 osób sprawiło, że mi to 2000 zwróciło się od tak. Także im więcej wydacie na reklamę, tym lepiej. Jeśli chcecie wydawać na reklamę właśnie tam małe kwoty, to porzućcie <laughs> to myślenie, lepiej za 100 zł kupić sobie książkę. To będą lepiej zainwestowane pieniądze, naprawdę. Daj jakiś komentarz, napisz coś od siebie, a my widzimy się w kolejnym filmie.